Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dalej kontynuujemy poprzednie nagrywki. Jako już ostatnia chyba runda. Jestem naukowcem, jak widzicie. Jestem z botem, więc będzie trzeba pokazać, co mnie stać. Mojasik jest najpewniej SCP-kiem, razem z jakimś botem. Na mniejszej myślę sobie, że optymalizacja jest lepsza, jak widać. Ludzie nam właśnie już powoli uciekają. No, film to, jak mówię, pojawi się po wbiciu 7 lajków przynajmniej pod filmem co tydzień w środę. Postaram się przynajmniej to robić, bo nie obiecuję, bo albo jedno, albo drugie. Albo filmy, albo rozwijanie serwera, żeby wyszedł publicznie ponownie. Dopracowany tak jak jest teraz. A nawet lepiej. Zobaczmy, tylko na Discordzie sobie zobaczę jedną rzecz. Wef i Mateusz są ochroniarzami. Czyli na upartego mógłbym próbować speedruna do entrance'a. I uciec. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na kanale. Będzie mi bardzo miło. Jeśli podoba wam się tryby, które tworzymy, się podobają wam. No tu aktualnie, tak jak mówię, light pięknie wygląda dalej. Tu nic nie ma. Dobra. Pójdziemy w stronę przeciwną, teoretycznie powinienem iść. To nie, to idźmy, bo idę źle. A nie, czekaj, czy to był mój... Nie, mój res był... Tak, to musimy iść w tą stronę. Liczyć, że znajdziemy kartę checkpointów. Ale nie ma. SCP wyszedł. 096. Idziemy do klas D. Cześć, cześć Vivu.
Potężny broń nas nawiedził.
Macie kartę?
Nie.
Nie.
To ja też nie.
Nie.
Super.
Brudalim się.
Czemu idziesz, Vivu, tak dziwnie?
A nie mogę?
A SCP czemu wyszedł? Nie wiecie raczej.
Mam kartę checkpointa.
Nie.
A ja gdzie jesteś?
Jeszcze wyszedł, jeszcze nie wyszedł.
Za mną?
<laughs> Ciężko powiedzieć teraz, gdzie jest za tobą w tym wypadku.
Kiedy pisałem?
Rozumiem.
Panie gdzie jesteś?
Idę do was, idę.
Lewy checkpoint.
Macie minutę i 5 sekund.
Idę.
W sumie Vivo nie było jakoś dużo błędów tak naprawdę w grze aktualnie.
No nie.
Tylko ta
O,
Ale poprzednia runda to było takie...
optymalizacja cierpi.
O nie, mam flashbacki z Wietnamu.
No, no.
<laughs> To powiedział podpalacz.
A potem będzie Heavy Zone Tunnel.
Śmiesznie by było. Ale tylko do tego przeżyłem, bo chciałem tu iść po coś do jakiejś temy, bo miałem rękę.
zabawa.
Stąd wyszedłem, już na krwawieniu, poszedłem przez drzwi na DNA, pojechałem znowu windą znalazłem kole, napiłem się, miałem 24 HP i potem musiałem jeszcze dobiec do maintenance'a.
No ja próbowałem cię obkrążyć, ale aktualnie Heavy było tak przerąbane, że...
A to było na początku rundy jeszcze, więc...
A, no to...
Ale ty byłeś łazarzem, to jeszcze mogłeś przechodzić przez i...
Ale tak, ale jestem wolniejszy niż Mateusz w tym wypadku.
A, to już rzeczywiście jest kiepsko. Wy sprawdzacie dalszy pokój?
Tak.
Gaśnicę weź.
Nie wiem.
Mam kartę gładką.
Mam Night Vision gogle. Bez baterii pewnie.
Czekaj, to ja odpalę generator, skoro już tu jestem. Mam baterię.
A już lata nie wyjdziemy.
Świetnie.
Poczekajcie na mnie.
Nie.
Oho.
Nie no, aktywował gena, przez co szybciej będzie mógł nas zdekontaminować. To poczekajmy za taką miłą akcję.
Dokładnie. Dobiegam. Jestem.
<laughs> Chyba nie wiem, no czemu mi stanąłeś przed przyciskiem?
<laughs> Ja tylko widziałem tego Viva, który tak się patrzył.
Bo cię zgaszę tą gaśnicą. Albo cię nią uderzę.
Ejej, czy ja ci przypominam z pierwszej księdze?
Koledzy, jak znajdziecie nóż, jeden z was będzie mógł do mnie dołączyć. <laughs>
Co to?
Dobra, to tam nie idę, bo już tam się... O, a propos noża.
O, moja maska gazowa. Bardzo mi się przyda. O, to tym razem nie jest...
No. Nie martwcie się, chłopaki, czekamy na was.
No. <laughs>
Takuję to.
Przecież ja myślałem, że ktoś otworzył drzwi w pobliżu, a nie, że zamknął.
Powinny się respić kajdanki w lajcie.
Aha, to ja bym wasku.
Gaśnica.
Digiel w łazience.
Fajnie.
Digiel w łazience, tak.
No tak, ten...
SPSL moment.
Jakby ktoś miał baterię, to tam jest generator.
Maska gazowa.
O, kolejna.
Przydać się ten.
Wiem.
Another one. Czyli Biohazard Zone, czyli co? Wszyscy zombiaki? Czy kwarc?
Dwie amunicji numer 1.
Cześć. Pa.
A w sumie wy macie gaski, to możecie wziąć stamtąd tego.
Gaski mamy, dokładnie.
Gaski mazowe macie, to możecie wziąć nóż.
No co się pchasz tu? No to jest maska gazowa.
O, też mam.
<laughs> O, bateria, a propos.
<laughs>
Mówiłeś, że który generator jest do włączenia?
Mam gaśnicę, chłopaki.
049 tam jest.
Okej, najlepszy, no. Tak.
Czekaj, w sumie jeszcze jedna rzecz jest do sprawdzenia.
Coś tam możemy.
A, to gaśnica mówi, że masz stąd właśnie.
No.
<laughs> Jak was pięciu jest?
Five. Jeszcze te boty pewnie.
3 and 1. SCPs have reached containment.
Przegadali się.
To co, tam rozchodzimy się? Bo ja w sumie poszłem inną drogą.
No, no to, ta, no to wygląda.
To baju.
Bajo.
Czy ja zostałem też zarażony? Dla pewności założyłbym maskę gazową. Bo oni się chyba zarazili 008. Maska gazowa może mi ocalić życie. Tylko nie wiem, bo Vivo przebiegł przeze mnie, więc się boję. Nie, zaraził mnie. O nie. Zaraził mnie już. O, ten oszust jeden. Musimy szybko znaleźć 500. Bo będzie niedobrze. Heavy Zone Tunnel jedyna szansa w tym wypadku. Oj, tu ktoś był. Może być tutaj jedyna nadzieja. Albo śmierć, jeśli nie umiem parkura. Jest kola. Dużo mi nie da, ale wezmę. Dobra, przeskoczyłem. O kur... Jestem szybszy, ale się zamienię w zombiaka. Ograł mnie bardzo źle. I niemiło. Pixel już nie żyje. Niedobrze. Mogłem mieć maskę gazową na twarzy. Aj, nie pomyślałem, że może się zarazić dla śmiechu. Nie zdążę się chyba raczej wyleczyć. Mhm. Niemiło. Wszystkich zarazili. Nie ma chyba ratunku. Wszyscy zostaną zamienieni w zombiaki. Ajajaj.
Light containment zone overall decontamination in T-minus 10 minutes.
Jak na złość nie mogę znaleźć tego pokoju. O, już za późno. Ajajaj.
Cześć Tomi.
Cześć. Właśnie się obawiałem tego, nie miałem maski, miałem maskę gazową w ekwipunku, ale zastanawiałem się, czy ją ubrać, czy nie, jak tam chodzimy. Potem jak się rozdzieliliśmy, to się skapnąłem, że to się nagle był komunikat, że się 008, ja takie, czy ty mnie zaraziłeś?
Cześć Tomi.
I takie, ja się próbowałem znaleźć jeszcze Heavy Zone Tunnel, ale
Nie ma, ja zaraziłem wszystkich.
właśnie widziałem, że tam jeszcze dupak zaraził ochroniarza.
Ale ładnie pachniesz.
<laughs> Czemu masz tak mało?
Twoja jaszczurka.
Ciekawe. No bo jeden bot był jeszcze, no.
Ja wiem, że my stąd nie wyjdziemy.
Wiem.
Może ktoś wybije szybę.
Ochroniarz?
Może.
Może wybił.
Jednego bota zabiłem, a drugi go zostawiłem krwawiącego. Chłopco jest szybki.
No, jestem szybki. Czy jest szyba? Jest szyba. Ale nieładnie, Vivo, nieładnie. Ale tak ty ze swoich sabotowałeś bardziej.
No, ale oni się zgodzili. Pan nawet zdjął maskę gasową.
No byś go zabił, jakby ty się nie zgodził. Te zombiaki w ogóle powinny mieć slownessa, tak by the way.
No cóż, ale nie ma.
Są za szybkie. Dość, że zarażają, to jest już problemem, więc powinni być wolniejsi. Jest szyba.
No cóż, no to sobie tu posiedzimy w tej... Przynajmniej nie ten kanał siedzimy w ogóle.
Tak? A faktycznie. A faktycznie my na złym kanale siedzieliśmy. Ja byłem pewny, że w SCP kliknąłem.
O, o.
No, to trzeba dojść do mnie.
Nie, bo ja pierwszy weszłem na kanał.
Ale śmiesznie było, chłopaki, prawda?
Ham.
Miałem pecha akurat teraz, bo byłem właśnie
Cześć,
Ja zepsułem...
w lajcie.
Ja nie sądziłem, że Vivo się zaraził tym 008, bo miałem też pomysł po 008, potem się skapnąłem, że Vivo tam był. Zamiast ubrać maskę gazową, po prostu przeszłem obok, trzymając maskę gazową w ręce.
3 hunters, 4
Cześć, Vivo, ty mnie gryzłeś?
Tak. Ja cię
generators.
Aha.
prawie zagryzłem, to już krwawiłeś.
No, chciałem zginąć.
A zabiłem bota ochroniarza, który mnie chciał zjeść.
No, tylko co teraz?
Teraz czekamy na wsparcie.
Ja idę w Teslę.
Aha.
I tak umieram powoli, więc co za różnica. Jestem na coli.
Umiera powoli.
Nie, to idę się zabić. Tylko muszę teraz znaleźć Teslę.
No przecież obok nich szliśmy.
Tak?
No.
Co?
Ale wcześniej.
To tędy.
Wiem. Prawda.
No, dziwne, ja mam inną drogę? <laughs>
Prawo. Prawo.
Prawo.
No, albo tak mogę zginąć. Tu właśnie skakałem też, żeby szukać 500, ale była tam tylko kola właśnie, której się napiłem.
W sumie Tessa była w drugą stronę, ale... No dobra.
To mi w ogóle ja szukałem 500, ale... Znaczy byłem w miejscu, gdzie się respiła 500, ale niestety.
No ja też byłem w miejscu, gdzie się respiła 500 i też nie było.
Ciekawe, czy zdążę na Rosję.
Cześć, Vivo.
Po prostu dla mnie to pech.
Hit.
Ciekawe, czy zdążę.
To był po prostu pech.
Jak tam samobój?
Bardzo dobrze.
A pytanie, to Vivo ciebie zaraził, ty go, czy...
Tak, Vivo mnie, bo ja myślałem, że on się nie zaraził wtedy, co tam poszedł, ale pomyślałem potem dopiero za późno, jak przychodziło obok mnie, miałem maskę gazową w ręce i myślałem, czy ją ubrać, czy nie.
A.
Już nie było.
Wiesz, Tomi, ja wiedziałem, że Vivo pójdzie się zarazi. Ja zakładałem to z góry, tylko nie chciałem tego mówić, bo mógł o tym nie pomyśleć i bym mu dał pomysł. Założyłem maskę gazową, ciągle go nosiłem. I ją nosiłem.
Ty, ej, nieźle ubiłem pieska.
Dopiero potem dałem się namówić.
Co, kogo zrobiłeś na pieska?
Tak, nieźle. Dopiero po... Mateusza.
Nie, bo ile piesek ma HP?
A, pies...
Biedny Mateusz.
1500. I się healuje.
To nieźle go ubiłem.
A Vivo, wy tam jeszcze zarażaliście tych ochroniarzy, czy to dzięki mnie się zarazili?
Ja zagryzłem ochroniarza, bo mnie chciał zabić.
A, ale chodzi mi o tych, bo ja tam weszłem i...
O, respimy się czymś.
O, rozwinij się to.
Guc, guc, guc. MTF pewnie.
Ręka węża.
No.
MP.
Danger. Light containment zone overall
Ach, tak.
Pora
No,
decontamination in T-minus 5
strzelać tego zombiaka.
ale nie, ja tam wbiegłem i zaraziłem obu ochroniarzy wtedy.
minutes.
Było piękne, bo miałem maskę gazową i dlatego nie strzelali.
Czas po katastrofie 12 minut 41 sekund.
Ale ten, reakcja Wewa, kiedy zobaczył, że ode mnie lecą te unlock orby.
<laughs> Oni popełnili błąd.
Medyk.
Popełnili błąd, ufając mi. A widzisz, Vivo, namówiłeś mnie.
Śmiesznie było.
Już nie było, nie było.
Jestem ciekaw, jak ja mam nazwać ten odcinek.
Epidemia?
Vivo rozprowadził koronawirusa po placówce.
<laughs>
Mobile Task Force Unit 12 has entered the
Dobry pomysł.
Koronawirus robi bry.
facility. All remaining personnel are advised to proceed with evacuation protocol.
Przyniosłem wam wirusa pod choinkę.
Remaining Zone destination, awaiting recontainment of 2 SCP subjects.
Świąteczne zaraz. Prezenty bakterie w prezentach.
I taki Mateusz powinien tutaj czekać przed windą i wejść w nas wszystkich.
Ale to no i to go zabili później.
Nawet bym się nie zdziwił.
Ale on nie może przejść przecież poza heavy, bo my sprawdzaliśmy szyby.
Ale nie, on... No tak.
Więc proponuję nie wybijać szyb.
To wparować do heavy na pełnej kur...
Ale w sumie wyłączamy lockdown, czy wybijamy szybę, tak to?
Tak.
Opcja numer 2 jest mniej kusząca.
Chyba wyłączamy lockdown i po prostu tak wejdziemy.
I cyk, tu jaszczurka nas zjada. Om, nom, nom, nom.
W sumie jaszczurka mogła, bo on się będzie healował na nas też.
No.
Brzmi fatalnie.
Ta.
<laughs>
A tam jest chyba elektryka albo mini industry. Nie, mini industry.
Fajnie, nie pamiętam. Nie było mnie tu. Nie doszedłem tak daleko.
To jakbyście chcieli kartę do Warheada, ale to i tak on...
Dobra.
Tam te dwa generatory były włączone w sumie.
A wiesz to mi, co ja jeszcze chciałem zrobić, tylko że tam nie było karty. Jakby Vivo tam znalazł kartę.
O, nie, szuka! Szuka! Szuka!
Gdzie?
Przy lasku. Tam gdzie mijaliśmy się.
Okej.
A mnie kusi sabotażować,
Ej.
Nie żyje.
a najgorzej.
Dobra jest.
SCP-939 containment successful.
Dobra, czyli co? Został jeden SCP, z którego może powstać wiele.
I dupaki. Na Spectatorze widziałem jeszcze jednego naukowca, bota i chyba dwa dupaki.
Jak daleki jest zasięg zarażania?
Jedna kratka.
Okej, to znaczy, że teoretycznie przez drzwi może.
Ale nie wiem, którym checkpointem wejdziemy. Dobra, na pełnej kurwie wchodzimy. O, jest tutaj! Dobra.
O, no i po to mi. To co, odcinamy?
Uciekaj.
Odcinamy! No i tyle było.
Przeszedł.
Zaraził. To co?
Zabity.
Ale granatem trzeba się zabić.
Ej,
Nie mam granatu.
Okej, rozumiem.
chłopaki, no, ja nie chcę być przytulany przez was.
Okej, w sumie podoba mi się plan Wewa.
Co zrobił?
Ciągniemy grę dalej. Jak dobrze, że miałem maskę gazową.
Jak miałeś maskę gazową?
No miałem maskę gazową, ja przeżyję.
Tam w lasku była obok.
Tak.
No to pan H może wybić pozostałych.
Chłopaki, nie jestem zarażony.
Jesteś tego pewien?
Tak, nie mam partikli.
A bo partikle są po minucie.
Ale partikle po czasie są.
Dlatego ja też nie byłem pewny, czy byłem zarażony, ale szukałem 500 i tak już. A ja mi już się pojawiły partikle.
<laughs> No to choroba chyba sięgła dalej, ale
Oj.
O!
się spodziewaliśmy. No ale to ty byłeś zarażony od początku, to wszyscy wiemy.
Cześć!
Kto?
W sensie ty byłeś od początku, bo wleciałeś na pewnej kurwie. Ja mówiłem, że trzeba uważać, bo tamten ten.
Danger. Light containment zone overall
A ty wiedziałeś lepiej.
No, ale taki był mój plan. Mój plan był, żebym ja się tylko zaraził i go dobił.
decontamination in 1 minute.
A.
Tylko za większe wsparcia.
Bo ja bym sobie potem po prostu poświęcił i zabił, samobuja walnął sobie.
<laughs>
Nie no, ja z nim tu łażę.
Powiem tak, ja miałem granat, ja też chciałem samobuja, ale jak zobaczyłem, że Wef ma wywalone i leci na pełnej.
Jak...
No co ja mogłem więcej zrobić?
Mam doskonały pomysł.
Mam jeszcze jeden lepszy pomysł. Zamknijmy się tutaj.
No.
I zróbmy arenę walki. Chodź.
Danger.
Chodź, chodź, chodź.
Chodź, chodź.
Jaką arenę walki?
No co, będziemy walczyć między sobą.
Overall decontamination in
No, no, nie.
I proszę się
Idę do jedynego bezpiecznego miejsca przed wami paskudami.
Dupaki giną. Ty to my wygraliśmy jako ci... Nie, są jeszcze boty MTF-y są.
Nie wiem, ja tam jednego zaraziłem.
Nie martwcie się, jeszcze ja sobie istnieję.
Co ty tutaj otwierasz? Tutaj ma być zabawa. Tutaj ma być ring. Lepiej wyrzućcie broń.
Nie.
<laughs>
On nas wyzywa.
W sumie to przede mną się przemieni. A no to... <laughs> Podoba mi się ta taktyczna paranoja.
Panie, chyba masz paranoję, to się leczy.
Nie, ja bardziej mówię o paranoi moich towarzyszy.
A gdzie jesteście?
Entrance, koniec gry.
Zamknęliśmy to. Aha. No nie fajnie.
Przeżyłem!
Mhm.
My też.
I zamknąłem się w security roomie, bo <laughs> tam byście nie dorwali mnie.
Akurat nie.
No więc to byłoby na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie i czekajcie po więcej. Bye!